Pa!
Uuu!
Nara! Ale poszedł jak z procu.
Daleko, daleko, to prawda, ale nie wysoko. Myślałem, że wyżej gdzieś polecę.
No bo tak, ale ja też tak latam. Gdzieś nad wodę. No.
Pięknie zaśpiewałeś. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty. Dzisiaj moim specjalnym gościem jest Sylo.
Siemano, dzień dobry.
A dzisiaj w GTA pobawimy się w taką jedną małą grę. Czyli grę typu wywal mały samochód dużym Batmanowozem Vigilante.
A, łatwe.
To jest takie, wiesz, Sylo zrobił przed chwilą specjalnie dla mnie, na ten odcinek, zrobił sobie małe panto swoje, mały super samochodzik, a ja specjalnie wyciągnąłem tego Vigilante, żeby po prostu go tutaj, o, z nitro jakieś rekordy pobić po prostu, wywalenia Syla i jego samochodu.
No. No. Dawaj mi z nitro. Daj. Ach, aż poczuję. <laughs>
Oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na kanał do Syla, na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem.
Uhu. Dobra, Pietrek.
Drogi Sylwestrze, trzeba ci jakoś...
Naucz mnie od nowa grać w tą grę, bo ja już zapomniałem, jak to się gra.
<laughs> Tak, Sylo przed chwilą w ogóle zastanawiał się, wszedł do mieszkania i zastanawiał się, jak wejść do garażu.
Serio. No nie grałem w tą grę z ponad... Prawie rok nie grałem w to, powiem ci.
Albo jak się teleportować do garażu.
Ja prawie rok nie grałem w GTA.
O, tu, chodź, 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 chodź.
Tak, żeby grać. Znaczy grałem tam chyba na jakichś wyścigach z raz czy dwa byłem, ale ogólnie...
Dobra.
O Jezu, ale to będzie lat.
Dawaj tutaj za mnie, ustaw się, o, dokładnie. Wiesz co, możesz nawet wyżej trochę, minimalnie wyżej podjechać.
No. Nie, niech tak... Soczyście, soczyście.
Dobra, soczyście. Dobra, powiedz mi, gdzie cię wywali po prostu tylko.
I na dach, pach. No na dach tam do.
Dobra i... Woo!
Ale poszedł, ty!
Czekaj, ty!
Czekaj, bo chatę przeleciałem jakąś.
<laughs>
Drugi dach, trzeci dach.
Czekajcie. Ty do autostrady poleciałeś praktycznie.
Wow! No, na budynek pod autostradą. Ej, mogłem ci to nagrać, byś miał drugiego tego.
Dobra, Sylo, zaraz zrobimy w drugą stronę. Ty zasiądziesz najwyżej, wiesz, za samochodem.
Dobra, ale byś miał, wiesz, view z drugiej strony, to też by było mocne.
No, to mocny materiał by był, tak.
Patrz tu. A, zeskoczyłem ci z tego dachu, mogłeś sobie zobaczyć. Tam o, byłem na dachu, tam o. O, tam.
Tam o, no dobra, okej, tam byłeś na dachu, dobra, spoko.
Tam. Fajnie się leciało, no. Takie było
Dobra, czekaj, to trzeba jakąś wyskocznię ci tutaj ogarnąć jeszcze, żeby cię wystrzelić.
i leciałem. Dobra.
Jak zobaczysz cokolwiek, wiesz, takie zakrzywienie góra-dół, normalnie jak ulicę w Przemyślu, to wiesz, od razu krzycz.
Dobra. Dobra, dobra.
Gdzieś tutaj poszukamy ci czegoś.
Całe życie góra dół, góra dół.
<laughs> O,
<laughs> Była taka piosenka ostatnio gdzieś, ktoś śpiewał, bo mi na tym takim muzycznym tym wyskoczyło, że sobie tak śpiewali.
czekaj, dobra. Aha, dobra, chodź tu.
O, schody. A mogę przodem czy tyłem stanę? Tyłem stanę, lepiej się leci.
Tyłem, tyłem, będziesz, wiesz, przodem leciał, będziesz widział, gdzie lecisz przynajmniej.
Ała!
Dobra, 3, 2, 1, go!
Pchnij mnie delikatnie, no. Dobra. Ale leci, ty! Pod tego Arkadiusa poleciałem.
Ty!
Pyk, pyk. Ale jak wylądował.
Odbiłeś się?
Co?
<laughs> Wylądowałeś już?
No tak, i to na klatę nawet.
O kurde, ty, dobre, ej, nawet takie schody wystarczą, żeby tak powywalać.
No pod Arkadiusza poleciałem, chłopie aż.
Co jest?
Czekaj, ja jadę tam z powrotem.
Arkadiusz, ja jadę do ciebie gdzieś, tutaj się w połowie złapiemy, o.
Chodź, chodź.
Czekaj, tu, o, chodź tu na górę, tutaj jest taka wyskocznia na górze i to wiem o niej.
Czekaj, tylko przejechać muszę.
Dawaj, dawaj, a to na dół.
Tak, tylko ja tutaj się tak zrespiłem, że muszę tam dobiec. Ale to już jest zjazd, więc spoko.
Dobra. Na ten garaż, na ten parking naziemny.
Duży garaż, tym się jarasz. No dobra, i na górę, tak?
Dokładnie, na samą górę. Oczywiście, poproszę, żebyś tutaj przyjechał do mnie.
A, i tam chyba jest taka rampa taka drewniana.
Jest, jest rampa.
Jezus, ale będziemy tam latać, Peter.
Zaraz polecisz, proszę bardzo.
Ja dupię, widzowie.
Dobra, ale cię wystrzelę, chłopie. Normalnie kopa na dupę dostaniesz i polecisz, gościu.
No dobra. No dobra, jadę jeszcze, czekaj.
Pewnie pani Gosia nieraz ci tak groziła. Znaczy, obiecywała.
No
<laughs>
to nie groziła, nie obiecywała, tylko to do czynów od razu trzeba było przechodzić. <laughs>
Dobra.
O, ale tu się będzie leciało. O panie.
Dawaj, dawaj, na Peace Wasser. I let's go. Czekaj, w którą stronę?
Strzał z browarka.
Tak, w ten budynek. Dobrze, dobrze się ustawiłeś.
Tak, może tam na górę wyląduję.
Tak, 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 jest szansa. Dobra, jestem ustawiony. Dobra, 3, 2, 1.
Ej, aż mi się kamera włączyła filmowa.
Okej. <laughs>
Nie! F kliknąłem, bo mi się klawisze pomyliły do zmiany kamery.
Wysiadłeś? Sylo umiera, okej. Wszystko jasne, widzowie.
Dobra. Ale już ten.
Dobra, widzowie, muszę za niego wskoczyć na budynek jakiś.
Samochód jest obok.
Widocznie.
Pomyliło mi się, bo kliknąłem F zamiast zmiany kamery, F-kę dałem i sam gość wyszedł z samochodu.
Kurde! Prawie. Prawie sam, stary, tam skoczyłem.
Ale już mam furę, już żyjesz, mi nic nie jest. Co?
Prawie sam tam skoczyłem, mówię. To możesz sobie przyzwać samochód po prostu, o.
Dobra. A już mam go, no on obok jest.
No i super.
O.
Dobra, siema. To tutaj jest takie miejsce.
A który się zmieniał? V chyba, nie?
Jeszcze raz.
Kamera filmowa V chyba.
To znaczy, tam jest jakiś przycisk, nie wiem, czy to nie jest R.
No.
R jest taka chyba kamera.
O. Ja kliknąłem F i chłop wyszedł z auta.
<laughs> Dobra, Sylo.
Nie wiem po co. Dobra,
Tutaj masz taki podjazd. Za mną.
a to w garaż polecę. A tam jest wylot? A jest, dobra.
Jest, jest wylot, jest. Proszę cię.
No i złoto. Oj, tu będzie wbita w ścianę, aż miło.
Jest wylot.
Ty, a tak bokiem się ustawił tutaj może gdzieś?
Wiesz, no możesz bokiem się ustawić, ale dawaj tu może, na tym.
Gdzie?
No tu, gdzie ja jestem, na podjeździe po prostu.
A, dobra, bo tam jest też taka rampa.
Nie, nie na tamtej rampie. No wiem, wiem. Zdaję sobie sprawę, dobra.
No dobra, to lecimy.
3, 2, 1. Wiesz, co by można było zagrać?
O, się odbił.
Takiego w sumie, jakby było więcej ludzi w Panto i więcej Vigilante.
<clears throat> No. Skoki farciarskie, kto dalej poleci?
Nawet nie, że skoki narciarskie, co tak jak tutaj można wybrać, zrobić coś w stylu rzutek.
<clears throat>
Rzutki w GTA, wiesz, że...
A, dart.
Tak, w darta takiego, że powiedzmy, że ten niebieski punkt na tej ścianie, na tym budynku, to jest tablica, wiesz, ustawiasz punktację jakąś i jak trafię cię w jakieś konkretne miejsce, no to jest ileś punktów, nie? Dla mnie za to.
Dałoby się.
Coś takiego, dobra. Dobra, dawaj tu na wyskocznię teraz. To cię jeszcze z wyskoczni dupnę, zobaczymy. Możesz się bokiem ustawić właśnie, wiesz?
No właśnie tak kminię, że tam na przykład chcę polecieć. O, tam.
Okej. Co robisz?
Tutaj podjedziesz, tak?
A ty, że tam chcesz gdzieś, ale to...
No.
O, czekaj. Ja myślałem, że bokiem, że chodziło, że bokiem samochód ustawisz do...
Nie, tam.
A gdzie ty chcesz polecieć? Bo tutaj to w budynek bardziej.
Nie wiem, tak na skos. Nie walnę w budynek. O, ale poszedł, ty.
<laughs> Odbiłeś się jak ten, w jakimś pinballu albo w czymś.
<laughs> Ale fajnie poleciał.
Czymś takim. Dobra, patrz Sylo tutaj.
Podobało mi się.
Co ci pokażę.
Patrzę. No leć.
Patu.
Ale poleciał se.
O! Kurde, odbiłem się, dobra.
O.
Ląduję, złap mnie.
Ała!
No tak prawie się udało, prawie się udało.
Złapałem tylko, za długiego masz.
Okej. Dobra, tu było coś takiego w sumie, w środku, tak mi się wydaje, że też jest taka miejscówka, taka melina.
Nie wiem, tutaj to budują budynek chyba jakiś już, bo go budują odkąd GTA powstały i wybudować nie mogą.
<laughs> A mogliby go wybudować, nie? W jakimś DLC najnowszym.
No. Haha.
O kurczę, ty. To wyglądało, jakbyś wpadł w ogóle do tego, pomiędzy barierki.
Nie, tak troszkę. A spróbujmy, może się poleci.
No to dobra, chodź tutaj.
Daj mu miodu, aj.
Nie, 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 tam cię blokuje za bardzo.
No.
Blokuje, dobra, wyjedźmy stąd.
Nie wybudowali tego jeszcze.
Pojedźmy kawałek dalej. No tutaj średnio na placu budowy średnio się wyrzuca samochody.
Ta, deweloper zbankrutował, jedziemy stąd. Tam nie oszukał jeszcze dla ludzi.
Słabiutko. A tu co jest, ty?
Wapit.
Uuu, dawaj tu! To wygląda jak idealna wyskocznia dla ciebie.
Dawaj, Piotrulo!
Dawaj, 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 hopie.
Dobra, zaczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Patu. <laughs>
Mi się tu koła zmieszczą.
Tutaj masz ładno. No, wystarczy, żebyś tu wjechał. O. Dobra, ważne, żebyś tu wjechał i stanął tam, nie?
Ej, ja... Wiadę. Ja mam na to patent.
Po prostu się zatrzymaj w którymś momencie tego nawet, tej wyskoczni. Dobra. O!
O, ty żeż ty dupę.
Ty, gdzie po... Prawie na ten budynek wysoki cię wystrzeliło.
Tak.
Ty dawaj jeszcze raz tutaj.
I się... Na Harry Potter się zatrzymałem jakimś.
A w ogóle widziałeś, z kim ostatnio Bungie nagrali film? Z twoim kolegą z Warszawy.
Z Martinem Gortatem.
Ta, z Marcinem Gortatem.
Oglądałem, no. Oglądałem.
Bardzo fajny film. Oglądałem, bo ten Smalczyk oglądał dzisiaj na Twitchu.
O, Gortat fajny chłop.
Smalczyk oglądał na streamie i u niego oglądałem.
No, Gortat fajny chłop akurat to.
Także... Dobra.
Ale se chata buduje tam.
Czekaj, czekaj. O, dobrze, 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 dobrze stoisz.
O!
Ojej, oj, teraz.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie, tutaj na budowę mnie obok rzuciło.
A! A, <laughs> dobra, ty spadłeś dopiero.
Ale jestem, ty! U dewelopera jestem.
Dobra. Pato deweloperka, proszę państwa. Nowy wymiar pato deweloperki.
Jadę dalej tam, patrz. Ła! I na babę, pyk na pasach, wskoczyłem prawie.
Dobra. Dobra, Sylwester. Zamieńmy się już.
O Jezus.
Teraz ty mnie wystrzelisz. Ja chcę zobaczyć, jak to jest być wystrzelonym, chłopie.
Nie każ mi takich rzeczy robić. Nie każ mi takich rzeczy robić.
<laughs> Wystrzel mnie.
Aha.
Najdalej jak się da na ten budynek. O, typie.
Wow!
Pa, jak ci się idealnie ci się ustawiłem.
Patrzyłem, czy naboje masz.
Na samym krańcu.
Czekaj, czekaj.
<laughs> O Jezu.
Dobra.
Ej, jak coś się węż... O Jezu.
Wiem, ale ja ci tak tutaj syknę.
No tak, problemy z podjazdem.
Pa!
Uuu!
Nara! Ale poszedł jak z procy.
Daleko, daleko, to prawda, ale nie wysoko. Myślałem, że wyżej gdzieś polecę.
No bo tak, ale ja też tak latam.
Dobra. No to zapraszam od razu tutaj do mnie. Możemy tutaj się wystrzelić, albo raczej ty mnie wystrzelisz.
Jadę, jadę, jadę. Jadę, jadę. Na górze jesteś czy na dole?
Na górze, na górze.
Na górze.
Gościu, jak na dole, jak ja poleciałem prawie na budynek. A ty się mnie pytasz, czy ja jestem...
A tu furą się szybko jeździ, to można. No nie, no mogłeś spać.
Czy ja jestem na tym.
O, jakiś tutaj pan policjant stoi. W porządku pilnuje w banku.
Dobra, wywalone w pana policjanta. <laughs> Z drugiej strony.
Dobra, dobra, już zawracam.
Dobra. Okej, ja czekam tutaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witam, witam.
Na 3-4 dawaj, Sylwester, jak możesz.
Dobra.
Dobra.
Trzy.
Ale możesz podjechać, podjedź najbardziej jak się da.
Czekaj. Dobra.
O, dobra.
Drzewo jakiś. 3, 4.
No to te jełopy wlecę w nich.
Pa. O, dobra.
<laughs> Dobra, jełopy poszły. Dobra, chodź tu z drugiej strony, z drugiej strony dawaj.
Już drugi nie będzie chciał podjechać. Już drugi nie będzie chciał podjechać. Dostał strzała, to się nauczy, że się tu nie jeździ.
Dobra, dawaj z tej strony teraz. Zablokuj ruch od razu.
Wypad. No jak ja muszę.
Zablokuj ruch, żeby nic nie przejechało tu za mną i mnie wywalisz od razu.
Auto.
No i super.
<laughs>
Dobra, czekaj. Jeszcze niżej, jeszcze zjedź trochę.
Prosto, prosto.
Dobra, żebym miał rozpęd.
O, tu będzie. Będzie wyskok.
Pięknie, dobra. Ja się tu ustawiam.
Dobra.
Dobra, ja stoję, teraz ty się dopasuj do mnie.
Dobra.
Okej.
Oni jeszcze nie wiedzą, jakiego strzała dostaną z przodu.
Dobra, dawaj.
Pach!
Uuu! Ty, wszystkie sygnalizacje strąciłem po drodze.
Zostaw latarnię!
Dobra.
Co one ci zrobiły?
Okej, kolejny punkcik jakiś. Znajdźmy wyskocznię. Znajdźmy jakąś ładną wyskocznię, taką.
Czekaj.
Może być... O, tu jest, tu jest, tu.
Nara. Lamusia. O, Sygurek, no.
No, tylko żebym, wiesz, dał radę się jakby zatrzymać.
Czekaj. W locie co zróbmy? Podjedź trochę.
Dobra. <laughs>
Poszedł!
Kurde, ale to trzeba taką górkę znaleźć, żebym się zatrzymał, żeby, wiesz, wystrzelić mnie do góry bardziej niż do przodu.
<laughs> Jak dzik agres.
Bo tu lecę bardzo do przodu.
No to na tych parkingach było.
Dobra, chodź za mną, chodź za mną. Ja wiem gdzie. Mamy blisko przecież taką górkę ładną.
On wie, widzowie, on wie gdzie.
Ja wiem. Ja wiem.
Dobra.
Ale jadę sem.
Teraz tak, z której...
Jadymy dzisiaj wszyscy.
Tutaj na dół, na dół, na dół.
<laughs>
Dawaj na dół. <laughs> Tak, Sylwester jest rozśpiewany w tym momencie, więc...
Oj, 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 spadłem.
Nie dziwię się. Sylwester kiedyś w końcu nagra hit.
Tak.
Czy to kit, czy to hit. Ja już mówiłem, że jak Sylo będzie hit nagrywał, to ja chcę być w tym hicie.
Kit. Ha, do teledysku.
Także... <laughs>
Będzie się bujał w klubie. <laughs>
Dobra, czekaj, po drugiej stronie chyba będzie łatwiej. Bo musimy tam wjechać. Weź mnie zepchnij za płot. <laughs> O, dzięki. I ty teraz jeszcze musisz tu wyjechać.
Wyginaj mnie za płot. No ja sobie wyjadę tędy.
Jak ty za moją miedzę przechodzisz?
Patrz.
Chodź tu. Chodź tu do mnie, Sylo.
Jo, jadę. Czekaj chwilę.
Ja tu przy miedzy swojej stoję.
No.
O.
<laughs>
<laughs> Aha, innych teraz chcesz wywalać. No nieźle.
Twoja fura.
Akuratnie ty to byś mógł naokoło Jezus Maria, mógłbyś naokoło przejechać tamtędy, gdzie jechałeś wcześniej.
No. No tak trzeba, no. A tu nie ma przejazdu?
No tam byś miał, tam blisko miałeś.
Jest, mam już, mam już, mam już.
Patrzcie, jaki kawał drogi chłop jedzie!
Dobra, dobra. Cicho, mam nitro.
Co jest?
O, dobra, już jestem.
Co jest? Zobaczymy, jak tutaj dolecisz. To odjedź na górą, górą, bo ty wypadniesz stąd i polecisz na drogę znowu.
Nic nie wypadnę.
Po raz kolejny. Ja tu czekam. No dawaj.
Już. Ojej.
Wypad, wypad, wypad.
Nie.
Wypad, widzowie.
<laughs> Nie, ale wybrałem najgorszą trasę, jaka jest możliwa.
No dokładnie, to +1.
Dobra.
Dobra, ustaw się tutaj za mną.
Cia, Peter.
O Jezu, ale to wiesz, że ciężko ci będzie wykręcić.
Nie.
Dobra.
No jestem, no.
No, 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 dawaj i bęk!
Ale bułę dostał.
Dobrze! To jest dobry wyskok!
<laughs> Ale buła dostał.
To jest dobry wyskok. Jeszcze w ładne miejsce wlecę chyba.
Lecę za tobą.
Idealnie, ty! I to był najlepszy skok.
No widzisz, jak ja to umiem strzelić?
Gościu, patrz tu. Możesz sobie do mnie podjechać, zobaczyć, gdzie ja jestem teraz.
Czekaj, bo
Jak się dostać w takie miejsce w GTA, proszę państwa?
ja lecę, Peter.
Ty też poleciałeś gdzieś?
Na razie w powietrzu jestem.
<laughs> Będziesz musiał sobie to pan to przyzwać niestety, że tak powiem.
Tak.
Bo ja już nim na pewno stąd nie zjadę, ale podjedź sobie przynajmniej, żeby zobaczyć w ogóle, gdzie wylądowałem tym pantosem.
No dobra. Czekaj, bo ja w jakimś parkingu się zawiesiłem. Chłop.
Chociaż ty, kurczę. Jakbym to...
A zrób trik.
Atomizerem mogę. Tricks atomizerem tak zwany.
Dobra, dzień dobry, Sylo, dzisiaj tutaj dojedziesz? <laughs> No na budynku, na górze, patrz, zobacz, gdzie ja stoję.
Gdzie ty jesteś?
To tutaj wylądowałem samochodem. Za barierkami. Do góry popatrz.
Tam na kościele?
No pa, na tym, na budynku.
Ja pienie, co cię tam wywiało, Pieter?
No, pewien taki jegomość, o.
A cię ledwo co tam widać.
<laughs>
Weź, myślałem, że to jakaś figurka stoi w ogóle, a to ty.
A ty co się tak...
No dobra.
<laughs> Dobra, czekaj, bo
No nie psuj mnie, no.
ja muszę spróbuję twoją furę wywalić stąd.
I tak twoja fura.
Może być problem z twoją furą.
Chodź, chodź.
O, o, o.
Albo bicepsa dużego jak kości rozciągałem sobie. Jezu Chryste.
Dobra, ciężko będzie, przyzwij sobie tę swoją furkę od nowa, wiesz?
Czekaj, to ją trzeba wysłać najpierw. Nie wiadomo gdzie.
O kurczę, nie mam spadochronu.
O, <laughs> ale se poleciał.
Halo? <laughs>
Atomizerem się odbił i przeżył.
Tak, nie przeżyłem. Niestety, niestety się nie udało.
Zarządzanie samochodami.
Tak, zwróć i przyzwij z powrotem.
Zwróć do garażu. I sprowadź.
Dokładnie, Sylwester, bardzo dobrze. Tak właśnie w GTA można zrobić, bardzo dobrze, Sylwester, ci poszło.
No, jest tutaj.
Gdzie jest teraz twój pojazd?
No tutaj o.
O, tutaj, o. Czekaj, dobra, spróbujmy na Casino Diamond w takim razie polecieć.
A mogę go... <laughs> To ja go syknę tutaj z górki, zobaczymy jak poleci daleko.
No syknij.
Nara. <laughs> S?
O, na znaku się zatrzymałem. O, tu jest dobre miejsce, ty. Dobra, dawaj tu.
Widzisz, ja jak uderzę, to od razu wiadomo gdzie.
Dawaj do mnie. Proste, że tak. Jak wujcio uderzy, to nie ma czego szukać.
Ta, to nie ma zmiłuj.
Dobra, dobra, idź pan w ciul.
Dobra. Ale on se na tym skateparku poleci zaraz.
Dawaj, dawaj tu. A ty polecisz w drugą stronę jeszcze.
Pa, chłop jakiś tam... Chłop jakiś siedzi tam mówi, ale se z deski zaraz zjadę. A on nie wie, że zaraz chwilę zjedzie coś mocniejszego niż decha.
Czy pan umie skręcać?
Czekaj, bo nie w tą stronę kręcę, chwilę.
No, widzę, że pan dawno samochodem po prostu nie jeździł. Jezus Maria.
Jeździł, jeździł, nawet do Warszawy dojechał. Ale chwila, czekaj.
<laughs> Boże. Dobra, no.
A.
No, no, no. Dawaj. Pua!
Ojej, oj.
W ogóle nie poleciałem.
Wiem, siła odśrodkowa zadziałała, bardziej mnie wybiło niż ciebie.
Tymczasem ty... A ty jeszcze lecisz.
Nie gadaj, że do basenu zaraz spadnę. Dobra, jest git. Ale to jeszcze raz można strzelić.
Dobra, ty. Baseniarz.
Baseniara jestem.
Stąd możesz mnie wywalić, o. Tu ci się ustawię.
Jestem baseniarka. <laughs>
Może idealnie będzie, o. Ty <laughs> Ten samochód lewituje dosłownie nad tym, ty.
Ale tu możesz polecieć...
Nie, pomiędzy przelecę, mówię ci. O, mówiłem?
Ano?
Pomiędzy. Dobra, obkrętuwa i jeszcze pomiędzy autostradą. Nice, na pociągi, ładnie.
Ja tam jadę.
Jak pocisk wystrzelony. Dobra, dawaj, ostatni strzał jeszcze zrobimy.
Ojej.
Dawaj do kanału burzowego w takim razie.
Czekaj chwila. Ała, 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 ała.
Będzie ostatni strzał w kanale burzowym zrobiony.
Padłem sam na siebie.
Nie mylić z kanałem sportowym, kanał burzowy.
<laughs> Nie mylić ze śmietnikiem, jak spadłem se teraz.
Co jest?
Dobra.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Kanał burzowy.
Tam na dole, tak?
Sylwestrowicz. Tak, na dole, tam też woda jest, która się zbiera w kanale burzowym.
A wiecie czego kanał burzowy? Bo przyszło lato i burze nadchodzą.
Badumc. Dobra, czekam, czekam.
<laughs> Dice of cringe.
Czekam.
Dobra,
<laughs> Czekam, Sylwestrowicz.
Już mam tu zjazd. Żebym nie zepsuł samochody, wiesz, ja muszę z głową.
Na dole jestem. No, musisz z głową, to prawda. Czasem trzeba coś z głową zrobić, to jest fakt akuratnie.
Zio!
O, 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 o.
No siema, Peter.
Czekaj, no próbuję. Musimy się ustawić. Ustaw się już za mną od razu.
Ciekawe, czy wodę zagrzałem, jak się przejechałem na tym silniku kawałek przez nią.
Ustaw się już tutaj za mną i będziesz jechał tyłem, jak ja będę jechał do przodu, bo ja tam się nie zatrzymam na za długo.
Tak, tak. No, no. No.
Dobra. Nawet nie dojechałem.
Ale to ja myślałem, że to już miałem uderzyć. <laughs>
Nie, właśnie jak będę na samym końcu. To jeszcze dasz radę.
No dobra.
Ostatni strzał teraz będzie. Na samym końcu po prostu jak będę.
Pomyliłem się.
Bo chodzi o to, że ja się tam nie zatrzymam już.
No dobra, pomyliłem się.
Dobra, to podejdź sobie bliżej, żebyś miał bliżej po prostu. Zobaczymy, czy na mnie gdzieś wywali.
Ja cię pchna, Peter.
Ty coś dzisiaj ten?
Nie.
Drinking? Dobra, i tu, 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 tu.
Co ty, ja nie piję przecież.
O! O to chodziło!
Poleciał! Ale se wysoko poleciał.
Wysoko, tak, bardzo wysoko. Tylko niedaleko niestety, ale wysoko tak, żebym na budynek mógł wskoczyć praktycznie.
Niech poczuje, jak leci.
Dobra. Bardzo ładne skoki udało nam się dzisiaj wykonać, proszę państwa. Także taki na majówkę odcinek specjalny ze Sylwestrem, którego się tutaj udało złapać.
Małysz zazdrosny. Ha. Byłem.
Dziękujemy bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siema.
Halo?